Cześć, z tej strony Grzesiek, witam Was ponownie na kanale. Dzisiaj przygotowałem dla Was zestaw z kultowego serialu Friends, emitowany w latach 1994-2004, no czyli w przyszłym roku kolejna równa rocznica. Do tej pory LEGO wypuściło dwa zestawy z Friends i właśnie dzisiaj zajmiemy się pierwszym z nich, a jest to restauracja Central Perk. Tak więc złapcie coś ciepłego, usiądźcie wygodnie na kanapie i zapraszam Was do dalszej części tego materiału. I mamy nasze pudełko na stoliku, teraz możemy się spokojnie przyjrzeć. I już na samym środku wielki napis Friends, a pod spodem podpisane jest, że jest to oczywiście serial telewizyjny, a nie seria Friends z LEGO. Ale jest oczywiście logo LEGO 16+ i numer zestawu 21319. Był to 27. zestaw z LEGO Ideas. No i cóż, wydany był w 2019 roku, tak więc 4 lata temu. I było to z okazji 25-lecia serialu. Kosztowało to wtedy 380 zł bez grosza. No dzisiaj ta cena w zasadzie wygląda bardzo podobnie, bo oczywiście jeszcze idzie go dostać, nie jest tak źle. W środku jest 1070 elementów, ale co najważniejsze, mamy tutaj 7 ważnych postaci z serialu, czyli jest Ross, Monica, Chandler, Phoebe, Joey, Rachel i Gunther. Z tyłu opakowania zobaczymy 5 scenek z naszymi bohaterami oraz naszym zestawem. No i na głównym widoku oczywiście mamy rzut z góry na wnętrze Central Perku. Tutaj jest widok, jak sobie Joey zajada pizzę, siedzą z Moniką na kanapie. Tutaj po prawej stronie Phoebe gra na gitarze przed wejściem do Central Perku. Tutaj widzimy Gunthera robiącego prawdopodobnie świeżutką, pachnącą kawę. No i tutaj jeszcze jest pokazane, że jest taka funkcja, no może nie tyle bawialna, co natomiast możemy wyciągnąć tą kanapę z fotelami, ze stolikiem i naszymi bohaterami z tego jakby setu filmowego. Plomby już sobie ponacinałem i wiecie co? Chyba najbardziej to jednak będzie mi się podobać tutaj opakowanie. No nie no, żartuję, oczywiście set będzie mi się podobać, przynajmniej tak zakładam, ale opakowanie jest świetne. Powinno być więcej takich opakowań, naprawdę. No dobra, mamy tutaj klocki, wszystko fajnie, a gdzie jest? Jest instrukcja. Na samym spodzie się schowała.
I co my tutaj mamy w tej instrukcji? No proszę, tutaj jest prawdopodobnie historia serialu. Piękne logo Central Perk. Tu mamy opis każdego z naszych bohaterów. A tutaj jest designer, dobrze, troszeczkę informacji więcej. No tak kurczę, naprawdę całkiem dużo. Tu są dalej designerzy. O, a tu już zaczynamy budowanie. I co? Tutaj widzę, że mamy do woreczka szóstego. Ok, czyli będziemy mieć 6 woreczków. Bardzo fajnie podzielone to wszystko tu jest. Jeszcze zobaczmy, co jest z tyłu. Uuu, więcej ideasów. Co my tu mamy? Myszka Miki, Flintstonowie i domek na drzewie. No, domek na drzewie też jest świetny zestaw, ale strasznie drogi i chyba już go raczej nigdy nie złapię. Chociaż nigdy nie mów nigdy. No i co? I tu mamy spis treści na trzech ostatnich stronach i kroki instrukcji 200, 203, a stron mamy 149. No dobrze, to co? Buduję i słyszymy się za moment. Światła, kamera i akcja. Tak właśnie wygląda zestaw po złożeniu i jak widzicie, mamy tutaj bardzo ciekawy motyw z minifigurkami, bo każdy z naszych bohaterów ma coś, co go opisuje, czy też wyróżnia. I zaczynając od lewej strony mamy Rossa. Ross przy keyboardzie. Pewnie wielu z Was kojarzy jego twórczość muzyczną. Natomiast jego twórczość muzyczna zupełnie tutaj nie dorównuje Phoebe. Phoebe z gitarą sobie stoi. Dawała ona często koncerty właśnie w Central Perku, tak jak tutaj widzicie przy tej czerwonej kanapie. Następnie mamy Chandlera. Chandler ma w dłoni laptopa. No i jak kojarzycie może z odcinka z quizem, no, czym się zajmuje Chandler? Piszcie w komentarzach. Okej, kolejny jest Joey. Joey trzyma pizzę, pudełko pizzy i kawałek pizzy w dłoni. No właśnie jego konikiem było jedzenie. I jaka jest zasada Joey'ego? Joey nie dzieli się jedzeniem. A co do jedzenia, no to kolejna już jest Monika. Monika ma w dłoni babeczkę, prawdopodobnie czekoladową, tak fajnie wygląda czekoladowo. No i Monika jest oczywiście szefem kuchni. Natomiast ma ona no jakby historię ze słodkościami. Kto oglądał, ten wie.
Obok Moniki stoi Rachel i Rachel ma tutaj tackę z filiżanką, bo w zasadzie od pierwszych odcinków Rachel pracowała w Central Perku jako kelnerka. Jak jej to wychodziło? No, każdy dobrze wie. Później oczywiście jej kariera rozwinęła skrzydła. A kto w Central Perku był od początku do końca? No właśnie, był to Gunther. I tutaj po prawej stronie możemy go zobaczyć w jego zielonej koszuli, kolorowym, pstrokatym krawacie, no i ze szczotką w dłoni. A jeśli chodzi już o sam set filmowy, no to uważam, że jest naprawdę ładnie odwzorowany. No i oczywiście w naszym centralnym punkcie mamy kanapę, krzesełka, fotel. Tutaj zawsze nasi bohaterowie prowadzili większość w zasadzie konwersacji. Mamy tutaj też bardzo fajny klocek, no szkoda, że jest to niestety naklejka, ale jest to rezerwacja na stoliku. No, jak wiecie, w serialu zawsze tutaj ta rezerwacja dla naszych bohaterów była. No i tak, możemy sobie tą część wyciągnąć, chociaż to tak troszkę średnio moim zdaniem czasami wychodzi, bo ta pomarańczowa kanapa lubi się odpiąć i wszystko się wtedy sypie, nic ciekawego. <laughs> No, przechodząc do kolejnych takich miejsc rozpoznawalnych, no to tutaj po prawej stronie mamy oczywiście czerwoną kanapę i mikrofon. Tutaj mogliśmy zawsze posłuchać koncertów Phoebe. I teraz tak, tutaj czy ta część się odpina? Chyba możemy ją wypiąć, natomiast troszkę ciężko mi to idzie. Natomiast jest kolejna taka miejscóweczka, którą możemy wyciągnąć. No i jest to właśnie ten dodatkowy stolik z krzesełkami. Również możemy sobie go wypiąć. Ciekawą rzeczą jest to, że mamy tutaj takie właśnie kolorowe, bym powiedział, dywaniki. No i one są po prostu zbudowane z odwróconych klocków. No nie no, stolik się odpiął. Tak więc w zasadzie to jest taka, nie wiem, czy to jest funkcja bawialna, no nie nazwałbym jej bawialną, natomiast możemy sobie po prostu jakby taki element scenografii wyciągnąć, ustawić figurki, no i nie wiem, zrobić zdjęcie, postawić na półce. Troszkę tego chyba jednak ja nie czuję, no ale jest tutaj coś dodatkowego, coś ciekawszego, coś się jednak dzieje. No dobra, kolejne miejsce bardzo rozpoznawalne, no to jest oczywiście główne wejście i tu możemy sobie w zasadzie odwrócić nasz set i spojrzeć na to właśnie od strony ulicy.
Piękny napis w oknie Central Perk, to jest bardzo fajny klocek, podoba mi się, że on się tutaj znajduje. No i nie jest to naklejka. Tutaj mamy oczywiście kolorowe jakieś zadaszenie nad wejściem. Kosz na śmieci i tutaj jest w zasadzie easter egg, no bo mamy plakat Joey'ego, który reklamuje szminkę. Jak dobrze kojarzycie, jeśli oglądaliście serial, no to była taka reklama, w której Joey reklamuje szminkę dla mężczyzn. No dobra, co tu jeszcze jest takiego bardzo rozpoznawalnego? No właśnie, przesuniemy sobie to troszeczkę bardziej w tą stronę. Zobaczymy, czy tutaj wszystko widać. Wszystko chyba w miarę widać. No i jest to właśnie centralny punkt tutaj, jeśli chodzi o warzenie kawy, czyli miejsce, gdzie pracuje Gunther. I oczywiście tutaj na ścianie jest ta ogromna kawiarka, nie wiem, <laughs> ekspres do kawy, przeogromna maszyna. Dużo elementów na półeczkach, bardzo fajny element, który mi się strasznie spodobał, to jest ta złota lampa Aladyna. No oczywiście nie jest to lampa Aladyna, natomiast tak ją sobie nazywam. No i tutaj jeszcze na stoliku, nie na stoliku, w zasadzie na ladzie mamy oczywiście kasę, no bo jakoś musimy gości skasować za zakupy. No i jest tutaj jeszcze takie szklane pudełeczko, w którym znajdują się ciasteczka czy też inne wypieki. Kolejna rzecz, która tutaj jest, no to jest ten piękny napis serwis, ta wielka strzałka, która gdzieś tam wisiała. Natomiast jeśli się dobrze przyjrzycie, no to zauważycie masę, masę kubeczków i przeróżnych filiżanek. W tym zestawie na pewno tego nie brakuje. Jeśli potrzebujecie tych właśnie elementów jako części, no to tu ich znajdziecie całą masę. Tutaj jeszcze po tej stronie warto zauważyć, że mamy taką oto tablicę z Central Perku i tutaj są wypisane przeróżne napoje, które mogą nasi bohaterowie zamówić. Ostatni element to już tutaj chyba na samym froncie znowu, czyli te wielkie światła. Jest to plan filmowy, czyli musi być dobrze doświetlony. I z jeszcze takich ciekawostek, które gdzieś tam się przewinęły w instrukcji, no to było napisane, że zestaw ma całkiem sporo bukietów kwiatów. No i faktycznie jest to moim zdaniem prawda, bo mamy ich aż 3. No i są takie całkiem spore, przynajmniej te dwa po tej stronie.
No i dobra, wydaje mi się, że to tak w skrócie wszystko Wam tutaj opisałem. Oczywiście, jeśli oglądaliście serial, no to znajdziecie tutaj dużo więcej rzeczy, które gdzieś poznajecie, ale to zostawiam Wam do odkrycia. Tymczasem dzięki wielkie za oglądanie tego materiału. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Jeśli tak, no to zostawcie może łapkę w górę. Do usłyszenia w kolejnym. Na razie!